Droga Panno, a co dla Ciebie na tydzień pomiędzy 18 a 22 października? W poniedziałek i wtorek możesz być w energii dwójki monet. Na tej karcie widzimy żonglera, który żongluje w powietrzu dwiema monetami. No i to jest dla Ciebie taka wskazówka, że jeśli masz jakieś, potrzebujesz dokonać jakichś wyborów w życiu, czy to w życiu prywatnym, pomiędzy dwiema osobami, czy to pomiędzy dwoma miejscami zatrudnienia, czy innymi tematami ważnymi dla Ciebie, to nie żongluj za długo, bo któraś z tych monet, to już fizyka, musi prędzej czy później upaść na ziemię. I możesz taką okazję po prostu stracić. Okay. W środę, droga Panno, możesz być w energii ósemki monet. Ja nazywam tę kartę kartą hobby. Jeśli pracujesz zawodowo, to pewnie nie masz dużo czasu w tygodniu na pielęgnowanie swojego hobby, ale jest tu w tej karcie zachęta, żeby poszukać czegoś takiego, co równoważy Ciebie. Na przykład, jeśli masz pracę siedzącą cały tydzień, to poszukać hobby, które będzie bardziej chodzone na weekend. Jeśli masz pracę z kolei na przykład fizyczną, to poszukaj czegoś, co bardziej połaskocze Cię w głowę. Nie wiem, posłuchaj jakiejś muzyki, pójdź na jakiś koncert. Już nie mówię o czytaniu książek, no ale podobno ludzie wciąż je czytają. Cudne, co? Trochę z przekąsem mówię, bo niestety czytamy wszyscy coraz mniej. Tak generalnie taki trend. No i w czwartek, piątek, droga Panno, możesz być w energii sprawiedliwości. To jest takie poszukiwanie harmonii, równowagi. Możesz mieć przyjazną wagę albo osobę w ascendencie wagi w swoim otoczeniu, bo ten młody król trzyma wagę w ręce. Zobacz też, droga Panno, jak ten władca siedzi. Jest rozparty, wyprostowany, pewny siebie, na szeroko rozstawionych nogach. Więc życzę Ci, żebyś się tak czuł, czuła też w tym tygodniu. Dobrego tygodnia, droga Panno, i nie tylko.